Czas reakcji u kierowcy jest mierzony przy pomocy miernika czasu reakcji. Badanie polega na selektywnej reakcji na różne bodźce. Na komputerze widzimy imitację ulicznego sygnalizatora świetlnego. Jeśli zapali się kolor czerwony, to należy jak najszybciej nacisnąć nogą na pedał. Jeśli zapali się kolor żółty, to trzeba nacisnąć przycisk trzymany w ręce. Jeśli zapali się kolor zielony lub usłyszymy sygnał dźwiękowy, należy je zignorować. Są to bodźce rozpraszające. Czyli reagujemy tylko na światło czerwone i żółte. Czerwone to reakcja nogą, żółte reakcja ręką. Należy unikać robienia błędów. Błędem jest pomylenie przycisków, ale błędem jest również brak reakcji na czerwonym lub żółtym świetle, a także każde dodatkowe, niepotrzebne naciśnięcie któregoś z przycisków. Samo badanie trwa około 2 minut. Po jego zakończeniu komputer podlicza średni czas reakcji badanego, a także liczbę błędów oraz dodatkowe parametry diagnostyczne.